Buongiorno! Niezapomniana kolacja w małej rodzinnej knajpce to jedno z piękniejszych wspomnień z Włoch. W Italii czekają Cię niesamowite odkrycia kulinarne. W tym odcinku poznasz podstawowe zwroty, które przydadzą Ci się we włoskiej restauracji. Przed Tobą sto szesnasty odcinek podcastu Oltremare Włoski przy kawie. Ja nazywam się Antonina Jasnorzewska i bardzo się cieszę, że się spotykamy. To prawda, że jeżdżąc do Włoch, oprócz tego, że czekają na nas cudowne widoki, wspaniałe miasteczka, miasta, cudowna natura, to też czekają nas niesamowite odkrycia kulinarne, bo tak naprawdę ta włoska kuchnia, którą tak bardzo kochamy, dzieli się na wszystkie te regionalne kuchnie, które w Italii są. Regionów we Włoszech jest dwadzieścia i naprawdę te kuchnie bardzo od siebie się różnią. Więc e, warto w danym miejscu jeść, jeść właśnie te ich lokalne specjały, bo włoska kuchnia to nie tylko ta carbonara, tą warto spróbować w Rzymie, bo to danie rzymskie i niekoniecznie warto ją zamawiać na przykład na Sycylii, więc yy, zawsze warto zwrócić uwagę na to, z czego słynie dany region i właśnie na tym się skupić i to odkrywać. Przy wyborze lokalu, przy wyborze restauracji na kolację warto kierować się troszkę długością menu. Jakoś tak z mojego doświadczenia wynika, że jeśli ono jest dłuższe niż schody hiszpańskie w Rzymie, to najprawdopodobniej mamy do czynienia z taką dość turystyczną restauracją. Jeśli ono nie jest zbyt długie, to wspaniale, bo to oznacza, że najprawdopodobniej mamy szansę właśnie na taką prawdziwą lokalną kuchnię i świeże produkty. Włoskie lokale w zależności od cen i charakteru możemy podzielić na ristorante, to jest właśnie restauracja, ona powinna być najbardziej elegancka i najdroższa z tych wszystkich lokali. Trattoria będzie miała właśnie taki charakter troszkę mniej formalny, niekoniecznie znajdziecie tam obrusy na stołach, tylko na przykład takie papierowe podkładki. Powinna być nieco tańsza i najskromniejszym lokalem będzie osteria. Natomiast to, to rozróżnienie nie zawsze działa, w sensie możecie się spotkać z lokalem, który się nazywa trattoria i jest droższy od tego, e, który nazywa się ristorante. Natomiast warto na pewno wiedzieć, że możemy się spotkać właśnie z różnymi nazwami tych lokali. Warto pamiętać, że restauracja w języku włoskim jest rodzaju męskiego, więc powiemy il ristorante.
Jedną z bardziej zaskakujących rzeczy jest coperto, czyli opłata za nakrycie. Jest obowiązkowa i liczy się od każdej osoby. Z reguły wynosi od jednego do trzech euro. Taką informację powinniście znaleźć w menu. I uwaga, coperto to nie jest napiwek. Napiwek to po włosku mancia. A co znajdziemy w karcie dań? Antipasti, czyli przystawki. Primi piatti. Pierwsze dania to we Włoszech są makarony i risotta. W okresie jesienno-zimowym możemy też dostać zupy, na przykład w Toskanii pappa al pomodoro czy ribollita. Secondi piatti, drugie dania, tu znajdziemy mięsa i ryby. Contorni to są dodatki do drugich dań. Możemy tu znaleźć jakieś patate, czyli ziemniaki, verdure grigliate, grillowane warzywa. Dolci to desery, a bevande to napoje. Warto wiedzieć, że takie autentyczne włoskie lokale, nie pod turystów, otwierają się na obiad w okolicach południa, następnie w godzinach czternasta piętnasta, osiemnasta dziewiętnasta są zamknięte, czyli w środku dnia, wtedy kiedy z reguły my jemy obiad, czyli czternasta, piętnasta, szesnasta, to włoskie lokale będą zamknięte. Jeszcze o czternastej gdzieś tam możemy coś znaleźć otwartego, ale o piętnastej już, już na pewno nie. One w tym przedziale piętnasta, osiemnasta, piętnasta, dziewiętnasta są zamknięte i otwierają się ponownie właśnie wieczorem. To kolacja jest zdecydowanie najważniejszym posiłkiem dnia dla Włochów i to właśnie wtedy zjedzą najwięcej. Oto wyrażenia, które przydadzą Ci się we włoskiej restauracji. Buonasera, avete un tavolo libero? Dobry wieczór, macie wolny stolik? Per quante persone? Dla ilu osób? Siamo in due. Dla dwóch. Dosłownie znaczy to jesteśmy we dwójkę. Dentro o fuori? W środku czy na zewnątrz? Gdy przyglądasz się menu, warto dopytać: Qual è la vostra specialità? Jaka jest wasza specjalność? Lei cosa ci consiglia? Co nam pan, pani poleca? Bardzo często jest tak, że zanim złożymy pełne zamówienie, kelner zapyta nas, czy chcemy coś do picia. Włosi zwykle na samym początku poproszą o wodę i wino. Cosa vi porto da bere? Co wam, państwu przynieść do picia? Un litro di vino bianco e una bottiglia di acqua frizzante. Grazie. Litr białego wina i butelkę wody gazowanej. Dziękuję. Warto wiedzieć, że wino della casa, czyli to tańsze domowe, bardzo często jest naprawdę wspaniałym wyborem. Możesz wybrać pomiędzy białym, bianco, a czerwonym, rosso. Wodę możesz zamówić naturalną, niegazowaną, naturale lub z bąbelkami, frizzante.
Przejdźmy do wyboru potraw. Co możesz powiedzieć? Come primo vorrei, na pierwsze danie chciałbym, chciałabym. Come secondo prendo, na drugie biorę. Jeśli nie jesteś w stanie zjeść przystawki pierwszego i drugiego dania, możesz użyć zwrotu salto il primo. Nie biorę nic na pierwsze danie. Dosłownie oznacza to, że przeskakujesz pierwsze danie. Oczywiście możesz przeskoczyć też drugie i powiedzieć salto il secondo. Może się okazać, że potrzebujesz czegoś jeszcze. Wystarczy, że spytasz: Ci può portare del pane? Czy może pan, pani przynieść nam trochę chleba? A gdy chcesz już poprosić o rachunek, powiedz: Scusi, ci può portare il conto per favore? Przepraszam, czy może nam pan, pani przynieść rachunek? Usłyszysz zapewne: Certo, lo porto subito. Oczywiście, już go przynoszę. Warto wiedzieć, że Włosi bardzo często dzielą rachunek na równe części. Mają nawet do tego specjalne wyrażenie, to fare alla romana, dosłownie robić po rzymsku. Czyli jeśli rachunek wyniósł sto dwadzieścia euro, a jesteśmy na kolacji w trzy osoby, to każdy zapłaci po czterdzieści euro. Więc gdy włoski znajomy powie facciamo alla romana, to znaczy, że każdy zapłaci porówno. Życzę Ci jak największej ilości tych wspaniałych włoskich kolacji w Italii. A jeśli marzysz o tym, by w trakcie kolejnej podróży do Włoch faktycznie zacząć wchodzić w interakcję z mieszkańcami, to spełnijmy razem to marzenie. Dołącz do mojego wideokursu Włoski Start. Czeka tam na Ciebie cały moduł Włoski Niezbędnik Wakacyjny, który doskonale Cię do tego przygotuje. Link znajdziesz w opisie. Dzięki za wspólną naukę. Alla prossima!